Dobra, Szarki, ja wybieram swoją ciężarówkę i będę teraz ją zasuwał.
No ja już zasuwam swoją ciężarówką, dawaj w górę, Didi, lecimy!
Dobra, Szarki, czekaj na mnie, za tobą też zasuwam. Gdzie ty pojechałeś?
No nie, jestem tutaj, czekam. O, właśnie to ja, przed tobą jestem, Didi. Musimy chyba wile jechać jak najwięcej się da na samą górę, ale jest problem, bo te ciężarówki pewnie nie zasuwają jakoś ekstra.
Jak nie zasuwają, pędzimy pod tą górkę chyba sto na godzinę, tylko trzeba się skupić, żeby nie spaść tą wielką przepaść.
Ej, on mnie spycha, Didi, on mnie spycha, on mnie spycha, zepchnął mnie!
Hahaha, jestem dalej od ciebie, dobra, czyli że można tu spychać innych ludzi. To też będę ich spychał.
Ale no to poczekaj tam na mnie, już do ciebie biegnę, tylko muszę wziąć znowu ciężarówkę.
O Jezu, prawie się wywróciłem, jak tu jest stromo, uważaj, da ej, tu za szybko jadę, za szybko jadę, jak tu się hamuje?
Dobra, Didi, lecę najszybciej jak się da i lecę do ciebie, żeby nadążyć.
Tylko uważaj, bo to jest naprawdę wąsko, tu się nie da jeździć praktycznie.
Nie ściemniaj, Didi, po prostu nie chcesz, żebym był przed tobą.
Aaaa, spadam! No nie, spadłem!
Ha, teraz od nowa musisz.
No niestety muszę od nowa, ale to jest mega ciężkie, tam jest tak stromo, tam jest tak wąsko, że się jeździć nie da.
O, faktycznie, a ja zasuwam sto na godzinę!
<laughs> Haha, mówiłem, że tam się zasuwa. Jak tu się hamuje w ogóle?
Spadłem!
Oj, Szarki, to czekaj, poczekam na ciebie i pojedziemy teraz razem.
Ej, dobra, ale trzeba faktycznie tam powoli, Didi, po prostu jechać, bo to nagle zasuwa.
Strasznie to zasuwa, ej, jak ja tu dobrze wyglądam jako kierowca ciężarówki.
Dobra, Didi, jestem tutaj i lecę właśnie prosto do góry, możesz mnie zobaczyć.
Widzę cię za mną, ja widzę, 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 dawaj, ej, ty jesteś obok mnie, tylko mnie nie zepchnij, proszę.
Ty mnie nie spychaj, Didi.
O, czekaj, bo tu była jakaś kamek był i nie mogłem wjechać, ale jadę dalej.
No jak ty wolno jedziesz.
Jak wolno, jadę przed tobą, pośpiesz się.
Dobra, jest, no je, jadę. Ej, tutaj powoli zwolnij, bo tutaj jest przyspieszenie.
Dobra, ale jak się tu zwalnia, jak tu się hamuje? Spacja nie, strzałka, nie! No nie, znowu spadnę.
S, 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 S.
Dobra, zatrzymałem się, jadę teraz powolutku.
Nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę zahamować, nie mogę zahamować.
<laughs> Dobra, jadę naprawdę ostrożnie, bo chcę przejechać jak najdalej.
Ja też chcę bardzo daleko przejechać. Ej, dobra, ta gra jest super, tylko ostrożnie! O, prawie w ciebie wjechałem, sorry. Ej, nie mogę jechać. Tutaj jest kamień, nie mogę jechać.
A, tu jest górki! Zwolnij, zwolnij, Didi! Dobra, trzeba naprawdę powoli to przejechać.
Dobra, jadę, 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 nie mogę wolniej. Koniec, koniec, nie mogę zwolnić, nie mogę. Jo, dobra, zwolniłem, zwolniłem i jadę. O, teraz jest most. Ten most to już chyba easy, co?
No chyba tak, tylko tu trzeba być naprawdę dobrym sk- Ej, czemu ja tak szybko jadę? Zwolnij! Mówię, że te ciężarówki wolno jadą, one zasuwają.
No bo tak mi się wydawało, że wolno jadą. Didi, uważaj, ja nie chcę spać.
Tutaj bądź ostrożny, bo to są kładki cienkie, naprawdę, jak ja mam po tym przejechać? To taką trasę mi ustawił.
Powoli, Didi, powoli, bo zaraz spadnie. Nie, nie wytrzymam. No jedź stąd!
Czekaj, muszę się cofnąć, bo mi koło spadło.
Ej, mi też! Do Didi, przez ciebie mi spadło koło, no i muszę od nowa, bo już nie wyjadę stąd.
O nie, ja też utknąłem, chwila, może mi się uda to ocalić.
No proszę, no proszę, jedź do tyłu!
No nie, no i muszę się odrodzić, bo już wiem, że mi się nie uda.
Ej, mi się chyba uda, mi się chyba uda, nie wiem, próbuję, walczę o to, żeby mi się udało. No z wszystkich moich sił próbuję, ale no nie idzie, no muszę spaść.
Dobra, ja lecę już speedrun, bo już wiem, jak to zrobić, Didi.
No ciekawe, jakim cudem ty to wiesz, jak ja nie wiem.
I ja muszę być przed tobą, bo ty jesteś takim słabiakiem, że to jest jakaś masakra, no.
Sam jesteś słabiakiem, po prostu jadę ostrożnie. Gdzie ty niby już pojechałeś?
No jadę, jadę, jestem tutaj na górze, czekaj. Yy, dobra, chyba mi się uda. Okej, dobra, jadę tu. Oj, nie, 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 to jest ten moment, w którym trzeba zwolnić. Spokojnie, hamuj, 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 hamuj. O, dobrze, że to była ciężarówka, bo w nią... Nie, nie, nie. Przez to spadnę, bo walnąłem w ciężarówkę i się zbugowałem, Didi.
<laughs> Haha, widzę tam, jak się zbugowałeś. Dobra. Ej, zwolnij, bo was dowalę! Ja was dowalę, dobra, zatrzymałem się prawie. Ej, dobra. O, ale mnie odrzuciłeś!
No bo jestem zbugowany, Didi, ale zobacz, jakoś jadę z nim.
No to rusz się, bo torujesz, no jak tu się trąbi. Ruchy, ruchy.
Uważaj za to! O nie, wypadł.
<laughs> Ale słabiak. No pośpiesz się, szarki.
No nie mogę, zbugowałem się. Ej, nie wiem, czy w ogóle mogę z niego już wyjść. <laughs> Nawet nic nie klikam.
Ej, dobra, ja się boję do ciebie dobijać, bo zaś mnie wyrzuci daleko.
Didi, weź mnie popchnij.
No jak... Oj, czekaj, coś się odbugowałeś, odbugowałeś się.
Nie, Didi! <laughs>
<laughs> Spadłeś na dół.
A ona też spadła, czy nie?
Nie, ona jedzie teraz na wstecznym, ale chyba też spada. Spada, spada, spadła! Dobra, ej, nie, dobra, zwolnij, zwolnij, proszę zwolnij, no nie, znowu spadłem. Nie odpuszczę ci tego, szarki, muszę z tobą wygrać ten wyścig.
Didi, gdzie już jesteś? Bo ja... O nie, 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 znowu nie wyhamuję, nie wyhamuję, nie wyhamuję, nie wyhamuję, nie wyhamuję, nie wyhamuję, wyhamowałem.
Dobra, ja zaraz do ciebie tam dojadę i zobaczę, jak tam spadasz zaraz znowu na dół.
Nie, nie spadnę, bo to jest easy. Ja nie wiem w sumie, jak ty spadłeś.
O, za szybko, za szybko, za szybko, za szybko, dobra. Nie, dalej za szybko, znowu za szybko, zwolnij.
Widzę cię, Didi!
Jezu, jak ta ciężarówka zasuwa z tej górki, to tak nie powinno być.
No nie powinno, prawie znowu spadłem, ale dobra, lecę, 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 lecę i się nie zatrzymuję. Dobra, lecę już na ten most i teraz jestem przed tobą, co oznacza, że na pewno się nie zablokuję i przejdę tą mapę.
Nie przy... Nie, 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 nie! Dobra, nie przejdziesz tej mapy, Jezu, to jakie to jest niebezpieczne. Czy ty jedziesz pod prąd właśnie?
<laughs> No bo spadłem. Nie, nie mogę tu wjechać.
<laughs> No to jestem znowu przed tobą, słabiaku.
No nie, no i przez to, że jesteś przede mną, znowu nie wygram tego.
No i tak nie wygramy tego, pewnie znowu spadniemy na tych kładkach. Tylko trzeba teraz naprawdę powoli przejechać i się skupić. Dobra, jestem na dosłownie jedynce, teraz jadę w lewo i teraz skręcam w prawo delikatnie. Tylko nie zablokuj się, Didi. Jest, przejechałem to!
Ja też to przejechałem jakimś cudem. Daj prosto, dawaj prosto.
Jadę prosto i dobra, przejechałem, teraz jedziemy do tunelu. Jest progres. Ej, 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 jak mamy to przejechać?
Yy, no na pewno nie tak, jak ja to zrobiłem. Ej, nie, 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 już bałem się, że się zbugowałem, zbugowałem.
Mam super pomysł! Naprzód! I wyskok! Nie, to nie zadziałało. Ej, zablokowałem się na tym piasku! Utknąłem w piasku!
<laughs> Hahaha, nie możesz? Czekaj, Didi, popchnę cię może.
O, dobra, jest, udało mi się wyjechać. Tylko teraz pytanie.
Dobra, Didi, ja już wiem, jak to zrobić. Zobacz, musisz na maksa być tutaj, tylko odsuń się.
Dobra, czekaj, też będę tam na maksa u ciebie i razem wyskoczymy.
Lecę!
Teraz na pewno się uda, zobacz na to, zobacz na to i... E, to Didi nie działa.
No to czekaj, muszę teraz pomyśleć i się skupić. Może ten... Szarki, jakim jesteśmy głupi!
Co?
Znam trasę, tylko muszę stąd jakoś wyjechać.
Tak, ja chyba też tam obok, co nie?
No dosłownie obok.
Dobra, udało mi się, wyjechałem. Ha, spadam, nara, leszczu.
No nie, popchaj mnie, proszę, dopnij mnie do lewej albo prawej.
No czekaj, czekaj, bo znowu się zbugowałem. Okej, chwila, popchnę cię. Yy, no dobra, spróbujmy zrobić to tak.
Okej, czy mi to coś pomogło? Ej, pomogło mi, dziękuję, uratowałeś mi dupsko. Chociaż nie.
Dobra, dawaj teraz na maksa w...
Jeszcze raz! Jeszcze raz musisz mi pomóc.
Didi, no ty jesteś tak beznadziejny, no.
No sorry, że jestem słabym kierowcą tutaj ciężarówki. Pierwszy raz nią jadę. Nie, nie pomogło mi, to jeszcze raz, ja do przodu jadę i popchaj jeszcze raz i może teraz zadziała. Szarki!
Czekaj, muszę chyba bardziej się rozpędzić.
Lepiej to pchaj, a nie jakoś tak dziwnie.
Muszę się bardziej rozpędzić. Dobra, czekaj, może bardziej w tył walnę.
No to wal w tył i proszę, proszę, niech zadziała. Od boku może walnij.
No spróbuję, spróbuję, żeby to jakoś zadziałało, ale...
No nie, ta ciężarówka tu utknęła na zawsze.
Czekaj, czekaj, mam ostatni pomysł, mam ostatni pomysł i teraz, Didi, oby ci to wyszło. O.
Nie, nie wyszło, no nie działa, nie, nie, pomocy, ja tu utknąłem na zawsze.
Próbuję jeszcze tak na maksa w bok, może tutaj.
O, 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 to jest dobre, to jest dobre, to jest dobre, to zadziała.
Tylko tak, zadziała, ale muszę bardziej się rozpędzić. Dobra, czekaj, na maksa w bok, na maksa w bok i tu, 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 tu.
<laughs> O, o, no już prawie.
Tak, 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 spokojnie, ostatni raz cię walnę i się uda. Tylko żebym ja się nie zablokował.
No dobra. To ja ci wtedy pomogę na spokojnie. No nie, pogorszyłeś teraz. <laughs>
Hmm, dobra, ostatni raz, bo zaraz masz respawning i jak nie uda ci się wyjść, to sam y, będziesz musiał Didi sobie uciec.
No nie, wtedy będę musiał jeszcze raz to przechodzić. Jest! Proszę! No powinno działać już! Czemu to nie działa?
Dobra, teraz na pewno ostatni raz, Didi.
No dobra, jedź, Szarki, jedź, wjeżdżaj we mnie! Yy, chyba utknęliśmy we dwójkę.
Nie. Nie, myślałem.
<laughs> Jest!
O jest, udało się!
Działa! No nie, nie cieszmy się za wcześnie, znowu utknąłem, co za głupie piaski!
Nie, no nie wytrzymam, Didi, no z tobą się nie da.
<laughs> Dobrze, że jesteś, mnie ratujesz, bo bez ciebie to bym sobie nie powiedz, że możesz wyjechać.
Nie mogę, Didi, nienawidzę cię, no.
No co zrobiłeś? Miałeś mi pomóc, a nie sam siebie zakopać.
Nie, Didi, ty jesteś beznadziejny, beznadziejny!
No to od nowa, ostatni przejazd teraz i muszę z tobą wygrać.
Ja już ci nie pomagam, ja po prostu jadę i mam to gdzieś.
No dobra, to już sobie nie pomagajmy w takim bądź razie. To będzie czysta konkurencja teraz i uwaga, cisnę przed siebie tak, żeby wygrać z tobą.
Nie wygrasz ze mną, bo zaraz cię zepchnę.
Nie zepchniesz mnie, bo ja pędzę tutaj, ja wiem, że mogę cisnąć tutaj do przodu i wyprzedziłem właśnie dwie ciężarówki.
Ej, on chce cię zepchnąć!
No to niech próbuje, bo... Ej, co jest? Ja go ciągnę!
Bo zablokowałeś się w nim.
Ej, no nie, do... A, hamuj! To jest już tu miejsce! Nie, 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 dobra, na spokojnie, ja go ciągnę cały czas ze sobą.
No widzę, Didi, widzę.
Przez niego ciężej mi się teraz jedzie.
Ale ty, on chyba będziesz go już cały czas ciągnął, bo on się zablokował tam.
Jak ja zasuwam, ja się tu w ogóle nie zatrzymywałem. Ja nie mogę.
Nie, spadłem!
<laughs> Haha, to już z tobą wygrałem. Nie, ja też spadłem!